Klasztor powstał w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Początkowo jako pustelnia męska. Założyli ją mnisi, wybudowali te wszystkie budynki, które są tutaj zgromadzone wokół samego klasztoru. Później po, niestety po tych reformach przyjęli jakby reformy, które były wprowadzane w tym kościele prawosławnym w siedemnastym wieku przez patriarchę Nikona i wyjechali do Rosji. Więc klasztor chylił się ku upadkowi i przyszła tutaj siostra przełożona z Rosji, e, która wykupiła ten klasztor właśnie od mnichów i założyła żeński klasztor, sprowadzając ze sobą tutaj mniszki. No i tak właśnie powstał żeński klasztor, który trwał do dwa tysiące szóstego roku, bo w dwa tysiące piątym i dwa tysiące szóstym roku zmarły dwie ostatnie zakonnice, więc w tej chwili klasztor jest raczej ba-, bardziej obiektem muzealnym. Natomiast jest to też ewenement, bo staroobrzędowcy są, że tak powiem, bardzo, y, do, do innowierców źle nastawieni ze względu na te prześladowania właśnie, więc księgi, ikony, które oni często byli okradani. Więc raczej teraz obiekt, obiekt pełni funkcję muzealną. Aczkolwiek ja zawsze powtarzam, że Boga stąd nikt nie wyganiał, więc tutaj ludzie przychodzą też się modlić.
Życzeniem sióstr było po prostu opiekować się tą kaplicą. One już same też już pokazywały turystom, z czegoś to trzeba utrzymać. Natomiast e, jeśli chodzi tu o tą turystykę, no to niektórzy właśnie pragną e, przespać się w takiej surowej celi e, niż w jakimś tam hotelu. No i tak jak mówię, no z tego są pieniążki na utrzymanie ikon, na odrestaurowanie czegokolwiek.